Pompa ciepła i funkcja chłodzenia pomieszczeń. Pompa działająca jako klimatyzacja. To możliwe w przypadku marki Sola. Z Waszego punktu widzenia operacja banalnie prosta. Na dotykowym wyświetlaczu ustawiacie żądaną temperaturę w pomieszczeniu. Z punktu widzenia inżynieryjnego to także proste. Zastosowaliśmy czterodrogowy zawór, który odwraca obieg czynnika chłodniczego i pompa zamiast grzać, chłodzi. To w skrócie. Dwa sposoby chłodzenia. Jeden tradycyjny, czyli na tej instalacji, którą już macie, on jest bezkosztowy. Czy macie grzejniki, czy macie podłogówkę, czy macie system mieszany. Możecie zadać niską temperaturę wody grzewczej w instalacji skierowaną na emitery. Nie bójcie się o punkt rosy, ponieważ nasza pompa posiada czujnik, który ten punkt rosy wykrywa i w razie czego zmniejsza amplitudę temperatur. Druga opcja, którą widzicie na kadrze, to zastosowanie tak zwanych klimakonwektorów. To takie urządzenia jak tam, wyglądają jak tradycyjna klimatyzacja. To wymaga inwestycji, ale jest to rozwiązanie full, biorąc pod uwagę, że pompa w zimie grzeje, w lecie chłodzi.